O, jesteście. Witajcie. Sacharydy. Dziś o węglowodanach, sacharydach czy cukrach. Na początek podstawa programowa. Uczeń przedstawia budowę węglowodanów, uwzględniając wiązania glikozydowe alfa i beta. Rozróżnia monosacharydy, glukoza, fruktoza, galaktoza, ryboza, deoksyryboza, disacharydy, sacharoza, laktoza, maltoza, polisacharydy, skrobia, glikogen, celuloza, chityna i określa znaczenie biologiczne węglowodanów, uwzględniając ich właściwości fizyczne i chemiczne. Planuje oraz przeprowadza, planuje i przeprowadza doświadczenia wykazujące obecność monosacharydów i polisacharydów w materiale biologicznym. Dużo. Zróbmy sobie z tego listę zadań i rozpatrzmy jedno po drugim. Budowa węglowodanów z uwzględnieniem wiązań alfa i beta. Brzmi skomplikowanie, ale mamy już zadanie pierwsze. Dalej, rozróżnianie monosacharydów. I mamy piękną listę: glukoza, fruktoza, galaktoza, ryboza, deoksyryboza. Potem rozróżnianie disacharydów. To jest punkt trzeci. Sacharoza, laktoza, maltoza. Czwarty, polisacharydów, skrobia, glikogen, celuloza, chityna. Dalej, znaczenie biologiczne z uwzględnieniem właściwości fizycznych i chemicznych. To znaczenie wyjdzie nam w trakcie tych różnych pozostałych historii. No i doświadczenia z wykrywaniem mono- i polisacharydów. Doświadczono na pe- Doświadczenia na pewno zrobicie sobie w szkole. Jedno z nich pokażę Wam na innym filmie, o gdzieś tutaj albo tutaj. Zacznijmy najpierw od naszego punktu drugiego, trzeciego i czwartego. Otóż sacharydy dzielą się na takie, które składają się z jednej cząsteczki, monosacharydy, takie z dwóch cząsteczek disacharydy i z wielu polisacharydy. Spotkacie się jeszcze pewnie z oligosacharydami, a że przedrostek oligo znaczy kilka lub niewiele, zatem od dwóch do dziesięciu połączonych cząsteczek daje właśnie oligosacharydy. A ponieważ disacharydy mają dwie cząsteczki, czyli mieszczą się w przedziale dwa do dziesięciu, zatem disacharydy do oligosacharydów należą. <laughs> Rzecz rozbija się więc o rozumienie tych przedrostków mono, di, oligo i poli. Ale brzmi to pewnie jakoś tak mgliście, kiedy mówię, że polisacharyd to cząsteczka złożona z wielu cząsteczek. Jakich cząsteczek? Czego cząsteczek? Otóż cząsteczek monosacharydów. Na przykład mamy sobie glukozę, czyli jedną cząsteczkę złożoną z sześciu atomów węgla, dwunastu wodoru i sześciu atomów tlenu. Gdy połączymy tę cząsteczkę z drugą taką samą cząsteczką glukozy, otrzymamy disacharyd. W tym wypadku będzie to maltoza. A gdy tak połączyć trochę więcej, na przykład sto tysięcy cząsteczek glukoz, dostajemy glikogen, polisacharyd. Proste, że łatwe?
Weźmy teraz tę listę. Glukoza. Podstawowe źródło energii dla organizmów. Bliżej się z nią zapoznamy przy oddychaniu wewnątrzkomórkowym, gdyż jest podstawowym substratem dla tego procesu. Fruktoza, również źródło energii, łatwo w organizmach przekształca się w glukozę. Co więcej, jest składnikiem także polisacharydów. Galaktoza wchodzi w skład laktozy cukru mlecznego. Jeszcze sobie o tym powiemy. Ryboza. Pamiętacie R N A? Pamiętacie kwas rybonukleinowy, ale także ryboza jest składnikiem A T P, adenozynotrujfosforanu, który jest przenośnikiem energii w komórce, czy też jest składnikiem przenośników elektronów, na przykład dinukleotydu, <laughs> dinukleotydu, <laughs> dinukleotydu nikotynoamidoadeninowego N A D P plus. Zdaję sobie sprawę, że brzmi to dosyć koszma- <clears throat> koszmarnie, ale te wszystkie związki jeszcze do nas wrócą, kiedy będziemy omawiać metabolizm. Warto zaznaczyć, że monosacharydy doskonale rozpuszczają się w wodzie i są substancjami osmotycznie czynnymi. Wrócimy jeszcze do tego. Deoksyryboza, składnik D N A. I to jest dobre miejsce, żeby dokonać sobie podziału monosacharydów ze względu na ilość atomów węgla. Trzy atomy to trioza. Jeśli nasz monosacharyd ma cztery atomy węgla, jest tetrozą, pięć pentozą, sześć heksozą i tak dalej. Z omawianych przez nas glukoza, galaktoza i fruktoza są heksozami, ryboza i deoksyryboza pentozami. Dorzucę jeszcze coś spoza listy. Jedną triozę. Trzy atomy węgla. Aldehyd trzy fosfoglicerynowy P G A L, który jest pierwotnym produktem fotosyntezy. To też spotkamy przy metabolizmie. Disacharydy. Sacharoza, czyli glukoza plus fruktoza, to dobrze nam znany cukier występujący w buraku cukrowym czy trzcinie cukrowej. Pełni tam funkcję zapasową, jest też formą transportową cukrów u roślin. Laktoza. Cukier mleczny, funkcja oczywiście odżywcza, zawiera glukozę i galaktozę. O laktozie i jej częstej nietolerancji trochę poopowiadam Wam na samiutkim końcu filmu, bo to moim zdaniem fascynująca historia. Tymczasem maltoza.
Składnik nektaru kwiatowego wykorzystywana jako substancja słodząca, często nazywana cukrem słodowym. To jest moment, w którym proponuję przerwę. Zatrzymaj na chwilę film, prześledź w głowie wszystko, co do tej pory mówiliśmy. Marzenia o medycynie, o dobrze zdanej maturze? Bierne uczenie się może nie wystarczyć. W opisie filmu znajdziecie link do kursu uczenia się. Wszystko, co wiem i co przetestowałem o różnych technikach i strategiach uczenia się, znajdziecie właśnie tam. Jak uczyć się szybciej i z lepszymi wynikami bez stresu? Sprawdź to. Polisacharydy. Skrobia. Cukier zapasowy roślin. Swoją drogą kiedyś popełniłem film z doświadczeniem o wykrywaniu skrobi. To doświadczenie dotyczyło troszkę czegoś innego, ale warto rzucić okiem. Jeśli spojrzeć na ostatni punkt naszej dzisiejszej podstawy programowej, doświadczenie z wykrywaniem polisacharydów, zachęcam do uruchomienia sobie właśnie w innej karcie tego filmu i obejrzycie, jak skończę gadać tutaj o cukrach. Glikogen. Cukier zwierzęcy i grzybowy jako zapas. Znajdziemy go w wątrobie i mięśniach, a pamiętacie, z ilu reszt glukozy składał się wspomniany glikogen? Te powyższe to polisacharydy o funkcji zapasowej, a teraz dwa polisacharydy budulcowe. Celuloza, składnik ścian komórkowych roślin, zbudowany z kilku tysięcy reszt glukozy, i chityna, ściana komórkowa grzybów i pancerz, znaczy oskórek stawonogów. Czym jednak różnią się te zapasowe polisacharydy od tych budulcowych? Przede wszystkim musimy sobie zadać pytanie, czego zapasem są te zapasowe? Ano, są zapasem substancji energetycznych, no glukoz. Co za tym idzie, muszą być łatwo rozkładalne do tychże glukoz. Te budulcowe wręcz przeciwnie. Od tego jest ściana komórkowa, żeby była solidna, a nie łatwa do rozłożenia. Zatem gdzieś w budowie skrobi, glikogenu, a z drugiej strony celulozy i chityny jest jakaś fundamentalna różnica. Przypominam brzmienie podstawy. Budowa węglowodanów z uwzględnieniem wiązań alfa i beta. I teraz o tych wiązaniach. Bo jak się domyślacie, to jest nasz główny podejrzany. Wiązanie między dwoma cukrami prostymi to wiązanie O-glikozydowe. Spójrzcie na ten tlen i już widzicie skąd O. Wiązanie tworzy się pomiędzy grupami hydroksylowymi obu monosacharydów. Jedna cząsteczka traci całą grupę hydroksylową, a druga tylko wodór. W ten sposób ten tlen, co nam pozostał, Bardzo się chce gdzieś przyłączyć, podobnie jak węgiel z drugiej cząsteczki, no i reakcja kondensacji. Zapewne już widzicie, przy okazji wydziela się woda, ale do brzegu. By być precyzyjnym, podajmy jeszcze, przy którym węglu pierwszej cząsteczki była ta owa grupa O H, co to tworzyła wiązanie, i przy którym węglu drugiej cząsteczki była ta grupa O H, co to tworzyła wiązanie. Wychodzi nam takie cudo jak wiązanie jeden cztery oglikozydowe. Rozszyfrujecie już teraz, prawda? Niestety jeszcze bardziej możemy doprecyzować owo wiązanie, bo czasem glukoza glukozie nierówna. Jeśli przy pierwszym węglu cząsteczki glukozy, nie tylko glukozy, w ogóle monosacharydów, ale niech ona będzie przykładem, grupa O H skierowana jest w dół, nazywamy tę formę glukozy formą alfa. Jeśli w górę, nazwiemy to glukozą beta. Takie różne formy glukoz to anomery. Jeśli wiązanie zostanie utworzone przez co najmniej jedną cząsteczkę, która będzie anomerem beta, wówczas mówimy o wiązaniu beta, na przykład wiązanie jeden cztery beta O-glikozydowe. Na przykład o wiązaniu jeden cztery beta O-glikozydowym. No i wracamy do polisacharydów. Wiązania alfa są łatwo strawialne przez enzymy, dlatego ziemniaki na obiad dają nam mnóstwo energii, bo skrobia zawiera cząsteczki glukozy, które nasze amylazy, enzymy trawiące węglowodany, ale to już wiecie, są w stanie wydobyć. Natomiast celuloza jest powiązana, te glukozy wewnątrz celulozy są powiązane wiązaniami beta. Jest dla nas więc nie do ruszenia i tak to właśnie ona jest podstawą tego, co nazywamy błonnikiem. A to swoją drogą ciekawe, prawda? Wszyscy tyle trąbią, że mamy jeść dużo błonnika, w gruncie rzeczy to substancja dla nas niestrawialna, bo rolą błonnika jest po prostu przejechać przez nasz przewód pokarmowy bez strawienia, oczyścić przewód pokarmowy i wyjść na zewnątrz, i wyjść na zewnątrz w postaci sami wiecie jakiej. Biologia jest niesamowita. Zróbmy sobie takie oto zadanie maturalne. Widzimy wzory trzech węglowodanów. Mamy kilka poleceń, którym powinniśmy się przyjrzeć. Na początek prawda, fałsz. Cząsteczka monosacharydu zbudowana jest z co najmniej trzech atomów węgla. W sumie rysunek pokazuje nam P G A L, to potwierdza, ponadto pamiętamy o heksozach, tetrozach, ale nic poniżej trioz nie było, prawda? Prawda.
W cząsteczce monosacharydu każdy atom węgla połączony jest z grupą hydroksylową. Grupa hydroksylowa to O H. Przyjrzyjmy się. W tym miejscu mamy zarówno tlen, jak i wodór, ale nie tworzą jednej grupy. Każde z nich osobnymi wiązaniami łączy się z węglem, zatem nie każdy atom węgla. Fałsz. Obecność polarnych grup hydroksylowych sprawia, że monosacharydy są hydrofobowe. Ani trochę monosacharydy hydrofobowe. Te monosacharydy, co się świetnie rozpuszczają w wodzie, bzdura, fałsz. Okej, zobaczmy na kolejną odsłonę tego zadania. Podaj przykład innej niż przedstawiona powyżej pentozy i określ jej znaczenie biologiczne. Która z tych to pentoza? No ta, co ma pięć węgli. W przykładzie mamy rybozę, więc podajemy jako ten drugi przykład deoksyrybozę, a jej znaczenie biologiczne to składnik D N A, czyli nośnika informacji genetycznej. Każdemu z cukrów jeden do trzy przyporządkuj spośród A do D jego znaczenie dla organizmu roślinnego. Mamy aldehyd glicerynowy, rybozę i glukozę. Jest głównym materiałem energetycznym dla komórek. Zapewne glukoza. Stanowi związek wyjściowy do tworzenia cukrów bardziej złożonych. Tu, tu poczekajmy, zobaczmy, co będzie dalej. Wchodzi w skład kwasów nukleinowych, no zdecydowanie ryboza. Stanowi materiał budulcowy ściany komórkowej roślin. Celuloza, która nas w tej chwili nie interesuje. Zatem związkiem wyjściowym będzie aldehyd trzy fosfoglicerynowy P G A L. To jest ta trioza, której, o której wspominałem, ona była spoza listy. Ostatnia część. Wyjaśnij, dlaczego cukry proste nie mogą być materiałem zapasowym w komórkach zwierząt. W odpowiedzi uwzględnij ich rozpuszczalność w wodzie. Wyjaśnij. Magiczny czasownik operacyjny. Najpierw musimy się chwilę zastanowić. Wiemy, że materiałem zapasowym są cukry złożone. Zwracam uwagę, że w zadaniu jest mowa o zwierzętach, czyli glikogen. Dlaczego nie cukry proste? Mogłoby się nawet łatwiej gromadzić materiał energetyczny bez zmiany jego formy. No właśnie problemem jest osmoza. Za kilka lekcji dokładnie o nim będziemy rozmawiać, o niej, o tej osmozie. Już teraz możecie rzucić okiem na ten film. Powinien rozwiać wasze wątpliwości. W każdym razie cukry proste doskonale rozpuszczają się w wodzie. To też mamy w zadaniu. Są wobec tego osmotycznie czynne, to znaczy wywołują zjawisko osmozy, a polega ono na tym, że przez błonę półprzepuszczalną przepływa woda ze środowiska o niższym stężeniu substancji rozpuszczonej do środowiska o wyższym stężeniu substancji rozpuszczonej.
Mamy zatem komórkę. Jakby nie było, środowisko wodne, otoczenie komórki to także środowisko wodne. I wpakujmy do tej komórki glukozę. Ta komórka otoczona jest błoną półprzepuszczalną w postaci błony komórkowej. Wpakowaliśmy glukozę, zwiększyliśmy jej stężenie, wobec tego wnętrze komórki jest bardziej stężone niż zewnętrzne, wobec tego woda napływa osmotycznie do wnętrza komórki przez tę błonę półprzepuszczalną. Wytrzymałość tej błony jest ograniczona, wszak nie ma tu solidnej i wytrzymałej ściany komórkowej, jak w przypadku na przykład roślin. I ten stały napływ wody do wnętrza komórki w końcu rozerwałby tą błonę komórkową. Gromadzimy więc nierozpuszczalny glikogen, który nie jest osmotycznie czynny. No to teraz musimy zbudować z tej przydługawej historii jakąś odpowiedź. Cukry proste są substancjami dobrze rozpuszczającymi się w wodzie i wobec tego są osmotycznie czynne. Dlatego gromadzenie ich w komórkach doprowadziłoby do osmotycznego napływu wody i uszkodzenia komórki zwierzęcej w wyniku nadmiaru tejże wody ze względu na brak ściany komórkowej. Obiecałem jeszcze ciekawą historię o laktozie. Cukier mleczny obecny w mleku ssaków jest doskonałym źródłem cukrów prostych, no stąd funkcja odżywcza. Pamiętacie jeszcze, z jakich dwóch składała się laktoza? By taką laktozę rozłożyć, potrzebny jest enzym laktaza, produkowana w organizmach młodych ssaków. W miarę dorastania tychże młodych ssaków mleko zanika z ich diety, zatem rozsądnym byłoby zrezygnować z produkcji laktazy. Aż podczas rewolucji neolitycznej człowiek osiada w miejscu, staje się rolnikiem i hodowcą i zaczyna mieć wspaniałe źródło pokarmu w postaci zwierzęcego mleka. Pamiętacie jeszcze temat ewolucji? Cechy zwiększające szanse na przetrwanie upowszechniają się, bo potomstwo je dziedziczy. Jeśli jakiś przedstawiciel nie zatracał w dorosłym życiu laktazy, czyli tego enzymu, miał większą szansę na przetrwanie, bo mógł się odżywiać tym mlekiem. Podobnie jego potomstwo. Problem w tym, że ewolucja pracuje nad tym problemem około czterysta pokoleń, a to dość mało. Stąd ciągle powracający u wielu z nas problem z trawieniem laktozy. Ewolucja nie nadążyła po prostu za zmianami w naszym gatunku. Strasznie długi odcinek. Mam nadzieję, że troszkę Wam pomogłem. Trzymajcie się i cóż, do następnego razu.